Dopiero co zdążyliśmy zaparkować, teraz idziemy się przejść, mamy bardzo ochotę na kawę, także pewnie sobie zaraz na jakąś usiądziemy. Tu póki co wszędzie dookoła jest pełno sklepów, takich wiecie, domów mody, także aż miło sobie pochodzić i popatrzeć, bo mają przepiękne kolekcje, ale przez to, że mamy taką ochotę na kawę, to chyba najpierw się zatrzymamy w jakiejś restauracji. A tam reszta ekipy jeszcze robi zdjęcia, zobaczcie na to, za każdym razem. Wszyscy na zdjęciu, Misia pozuje, pozostali robią zdjęcia. <laughs> Idziecie? O tamtą bierzemy.
Ale ta druga, ta mała, ona jest taka
Niepozorna?
typowa na tutaj.
Pastis, pastis?
Pastis, na te rejony tutaj.
Nie, bierzemy zawsze te większe od razu. Najlepiej tą z tyłu, o
A tam idzie spać Michał, kot?
Które?
Tam pod pastis idzie spać?
tamtą dużą, piękną, może ją przybliżę.
Tak, na pewno, no. Ma wejście nawet do środka, nie?
O, tamtą z tyłu. Parujemy telefonik.
Jak twój aparat?
Będzie działać?
Mam nadzieję.
Zobaczymy.
Słabszy, nie? Ten przedni chyba.
No nie wiem, właśnie zobaczymy, tak? Usiedliśmy sobie właśnie na kawę, także zdążyliśmy złożyć zamówienie, teraz czekamy. To jest bardzo fajna restauracja tuż przy wybrzeżu. O rany, chyba coś wpływało do portu, bo tak było słychać.
Pastis sur les Bardouin?
Oui.
Ça marche.
Zamówiliśmy anyżówkę i tu się jeszcze, zobaczcie, dolewa wody. Mama chciała posmakować.
Tak zwany pastis. Smakuje, wiecie co?
Jak?
Landynkami anyżowymi. A znacie te cukierki anyżowe?
Tak.
To jest właśnie tak.
Ale chyba nawet jak anyż taki zwykły, nie?
Mhm.
Wasze zdrowie, kochani.
Votre santé.
Mhm.
Bardzo smaczne.
Bardzo smaczne.
Lubię anyżowe cukierki.
Zobaczcie, jakie pyszne bagieteczki.
Bagietkę.
Oho, i są croissanty. Średnio taki croissant jest za 1 euro. A tu z czekoladą, ale wyglądają smacznie, pycha. Un Leclerc café, baguette l'ancien blanc. O rany, słuchajcie, jesteśmy na miejscu bezpośrednio tutaj pod żandarmerią, czyli chyba najsłynniejszym miejscem, jeśli ktoś z Was oglądał w ogóle filmy z Louisem de Funès, no to właśnie tutaj się wiele takich scen toczyło, to jest chyba najsłynniejsza miejscówka i w środku jest jeszcze takie jego mniejsze muzeum, my sobie zaraz wejdziemy do środka, ale powiem Wam, że mega fajnie jest to zobaczyć na żywo, po tym jak się tylko to oglądało na filmach, także mega sprawa, super, idziemy do środka. Wasza ośmiornica. O rany.
Ale masz fajnie.
Sardynki, jak ładnie tak ułożone.
Czekaj, no nie, no ja ci muszę to zrobić zdjęcie.
A ty masz chyba mięso, tak? Thank you. O, i mój łososik. I co, dobre? Tak? Smakuje? Ale smażone czy pieczone? Gotowane. Gotowane. No.